Smart Matching jest to metoda, która analizuje pracę na magazynie. Jeżeli Państwo zaczną pracować przy naszym trybie pakowania, to w momencie, kiedy mamy jakiś produkt do spakowania i szablonów nadania jest więcej niż jedno, czyli na przykład najprostszym przykładem jest odniesienie się do paczkomatów, prawda? Czyli osoba pakująca wybiera, czy to jest gabaryt A, czy gabaryt B, czy gabaryt C. I w momencie, kiedy taka osoba pracuje, wybiera na przykład dla danego produktu konkretny gabaryt, konkretne opakowania, my taką informację zbieramy. I w momencie, kiedy firma cały czas pracuje, my te informacje przetwarzamy i w momencie, w zależności od ustawień, szczegółowości doboru Smart Matchingu, przypisujemy taką informację do karty produktu. I co następuje później? Jeżeli do produktu przypiszemy informację, w jakim opakowaniu i z jakiej ilości w tym opakowaniu taki produkt wysyłamy, system Smart Matching możemy zaznaczyć i wybrać status, w którym statusie etykieta ma zostać wygenerowana właśnie na podstawie dopasowania Smart Matchingu. Czyli Smart Matching jest takim inteligentnym systemem, który analizuje Waszą pracę na magazynie i w zależności od tych wyborów dopasowuje opakowanie. Zarówno dla jednoelementowych, jak i wieloelementowych zamówień, ponieważ te też mogą się powtarzać. Jeśli chodzi o zestawy, zestawy traktujemy jak jeden produkt, czyli jeżeli mamy zestaw w zamówieniu i on jest rozbity, to my traktujemy ten wybór w tym zamówieniu danego opakowania jako przypisane do konkretnego zestawu. Oczywiście system Smart Matching jest systemem wspomagającym. Jeżeli Państwo będą chcieli, to Państwo taką informację sami mogą sobie dodać ręcznie do produktu. Tutaj widzimy widok opakowania i jak widzimy w informacjach jednostkowych opakowania, czyli długości, szerokości, wysokości, możemy również dodać dodatkowe wypełnienie w opakowaniu. To dalej będzie używane w 3D Matchingu, już o tym teraz opowiem, od razu to będzie widać, ponieważ 3D Matching bazuje na wymiarach, możemy wskazać na przykład, że no, pakując takie zamówienie do tego opakowania, dodatkowo je w jakiś tam sposób zabezpieczamy. Tak?
Tak wygląda jakby zakładka Smart Matchingu. Na początku możemy sobie wybrać tryb Smart Matchingu. Może być szybki, domyślny albo dokładny. Jeżeli ustawimy na szybki, po prostu te wszystkie informacje z pakowania będą dużo szybciej uzupełniane, z kolei mogą być mniej dokładne. Sam proces przypisywania takiego opakowania polega na no właśnie tych wyborach użytkowników, ale jeżeli na przykład dany użytkownik wybierze, załóżmy, gabaryt A, kolejna osoba wybierze dla tego samego produktu znowu A, a następna osoba wybierze C, to w tym momencie, że tak jakby informacje o tym produkcie się kasują. Musi być odpowiednia ilość pozytywnych powtórzeń, jakby powtórzeń nieprzerwanych, seria, żeby taka informacja została przypisana do produktu. Jak tutaj Państwo też widzą, pod spodem znajdują się logi. Dzięki temu bardzo dokładnie i precyzyjnie jesteśmy w stanie sprawdzić, i które opakowanie do jakiego produktu zostało przypisane. Możemy wtedy korygować pewne rzeczy ręcznie, jeżeli widzimy na przykład, że jest coś nie tak, i też widzimy, w jaki sposób system po prostu działa. Sam Smart Matching właśnie będzie się znajdować w edycji produktu i przechowuje również informacje o ilości sztuk możliwych do zapakowania, czyli jeżeli na przykład, nie wiem, dany produkt sprzedaje się po jednej sztuce, to najpierw zostanie przypisana informacja, że ten produkt do gabarytu A w postaci jednej sztuki, ale jeżeli z biegiem czasu będą wpadać na przykład zamówienia wieloelementowe i one będą również przypisywane do gabarytu A, to ta ilość po prostu będzie się zwiększać możliwych do zapakowania. Tak wygląda Smart Matching i jest to, można powiedzieć, taka bardzo precyzyjna metoda doboru, ponieważ bazuje na zachowaniach ludzkich i wszystkie kwestie związane z jakimiś zabezpieczeniami, opakowaniami dodatkowymi, no już jest uwzględniona przez ludzi, więc dzięki temu łatwiej będzie nam mieć pewność, że no, opakowanie zostało dobrze dobrane. Oczywiście zamówienia jednoelementowe będą najszybciej jakby uzupełniane, ponieważ zamówienia wieloelementowe oczywiście też wszystko zależy od tego, jaką mamy powtarzalność pewnych rzeczy, no ale wiadomo, zamówienia wieloelementowe mogą mieć bardzo różną ilość konfiguracji i ta ilość, szybkość przypisywania tych informacji o opakowaniu do konkretnej konfiguracji, czyli na przykład mamy zamówienie, gdzie ktoś kupił produkt A i B, prawda? No to to zamówienie z A i B będzie musiało być powtórzane x razy i wybrane w pakowaniu również to samo opakowanie x razy, żeby coś takiego się wydarzyło. Oczywiście tutaj również też dokładnie jest informacja na temat tego, co za opakowanie zostało przypisane do jakiego zestawu, ale również będą mieli Państwo widać w logach, kto konkretne opakowanie wybrał. To daje dodatkową weryfikację, ponieważ często na magazynie pracownicy mogą pakować do nieodpowiednich opakowań zamówienia, produkty i też wtedy dzięki temu jesteśmy bardzo szybko i w stanie weryfikować no, tą poprawność i ją korygować na magazynie. Kolejna metoda 3D Matching i ta jest przede wszystkim dedykowana wtedy, kiedy nie mamy smart matchingu. Czyli nasz system będzie w pierwszej kolejności brał przypisane opakowania z smart matchingu, a w następnej dopiero kolejności w 3D matchingu. Do 3D matchingu potrzebujemy wymiarów produktów i wymiarów opakowań i informacji ewentualnych o zabezpieczeniach, czyli na przykład folia bąbelkowa, dodatkowe wypełnienie i tak dalej. Te informacje możemy przypisywać dla produktu konkretnego, dla opakowania i ogólnie dla całego smart matchingu. Możemy procentową ilość wpisać. Wtedy system proporcjonalnie zmniejszy wymiary albo zwiększy, tak żeby dopasowanie było bardziej trafne. I system 3D Matching polega na tym, że właśnie program w trójwymiarze dopasowuje opakowanie, on stara się je poukładać jak najbardziej logicznie w danym kartonie, w danym opakowaniu. I taką informację będziecie widzieli w zamówieniach.
I również można, jeżeli sobie na przykład sprawdzimy, że 3D Matching dla naszych zamówień dobrze działa, również będziemy posiadać pełną historię, pełne logi przypisań, to możemy włączyć generowanie etykiet, również wskazując na konkretny status, w którym się taka etykieta ma wygenerować, jeżeli oczywiście zostanie dopasowane opakowanie. Widzimy też, jeżeli na przykład nie będziemy mieli włączonego generowania etykiet i ktoś, znaczy system dopasuje na przykład gabaryt A, a ktoś wybierze gabaryt B, to tutaj w logach będziemy mieli zaznaczoną to jako nietrafiona propozycja i będziemy mogli właśnie na bieżąco sobie dostrajać, dopasowywać te wszystkie rzeczy, żeby 3D Matching działał jak najlepiej. To tak jak wspomniałem, będziemy mogli sobie wybrać dokładnie, w którym statusie ma być wygenerowana etykieta. Ona będzie generowana w tle. Możemy na przykład wygenerować etykiety po zebraniu wszystkich zamówień, no ale tu oczywiście wchodzi też to ryzyko takiego poniedziałku, w którym na przykład generowanie etykiet nie działa i co z tego, że żeśmy sobie zebrali, co z tego, że nam to się generuje w tle, a jak jest błąd i niemożliwość wystawienia w ogóle wygenerowania listu przewozowego, to i tak ten list się nie wygeneruje. Także trzeba sobie to samemu ocenić. Jeżeli jesteśmy pewni, że jest wszystko ok, wiadomo, lepiej wygenerować to w momencie, kiedy zamówienie wpada do Sellasista. Wygenerowanie etykiet po zebraniu zawsze też pomaga, jeżeli na przykład są długie odpowiedzi z API przy generowaniu listów przewozowych, no to też to nam pomoże, prawda, bo nawet kilka minut czy kilkadziesiąt minut zawsze ten wózek gdzieś tam trochę stoi i czeka. Nie zawsze jest tak, że on od razu jest pakowany. Tak jak właśnie powiedziałem, walidacja danych jest bardzo ważna przy kontroli produktowej i przy tym, żebyśmy mogli skorzystać z 3D matchingu i dobrych, konkretnych propozycji doboru opakowań. Możemy na tą chwilę wybrać sobie wymiary produktu, wagę, wymiary i ilość opakowania zbiorczego oraz kod EAN opakowania zbiorczego.
Do grudnia, w momencie, kiedy jeszcze udostępnimy wszystkim, będą tu jeszcze pola dodatkowe. Czyli jeżeli będziemy chcieli stworzyć jakieś pole dodatkowe dla produktu, które jest dla nas bardzo ważne z różnego powodu, prawda, nie tylko do generowania etykiet, ale chcemy, żeby każdy produkt posiadał tą konkretną informację, to również będzie można zaznaczyć i wybrać konkretne pola dodatkowe, które mają być walidowane. Dopełnieniem wszystkiego są nowe akcje automatyczne, które pozwolą Państwu jeszcze w większym stopniu wykorzystać to, co żeśmy przygotowali. I na tą chwilę mamy tak, mamy warunek największy wybrany dowolny wymiar. I to jest warunek, który sprawdza wszystkie produkty w zamówieniu i wybiera największą wartość. Więc jeżeli mają Państwo na przykład umowę kurierską i ona jest tak skonstruowana, że na przykład zamówienie do 30 kg, ale nie przekraczającą, żeby paczka nie przekraczała więcej niż 100 cm, to dzięki tej akcji automatycznej będziemy mogli w teorii dopasować sobie i wygenerować bardzo często list przewozowy właśnie wcześniej, ponieważ możemy sobie tutaj ustawić konkretne zasady, oczywiście łączyć je z innymi warunkami i zgodnie na przykład z jakąś specyfikacją kuriera móc czy sobie segmentować zamówienia, czy właśnie nawet generować listy przewozowe, jeżeli mamy odpowiednie, jakiś schemat pakowania, prawda? Nie do wszystkiego to będzie pasowało, ale w połączeniu z innymi warunkami, jak również na przykład z warunkiem o ilości zamówień, ilości produktów, możemy to wykorzystać w bardzo różny sposób i generować te listy przewozowe, czy sobie coś innego posegmentować. Następny to przypisane opakowanie wysyłkowe. I dzięki temu warunkowi możemy sobie posegmentować zamówienia ze względu na opakowanie. To bardzo jest wygodne, jak na przykład chcemy rozdzielać zamówienia na wielkości opakowań. Bo na przykład mamy maszynę, która będzie pakować nam do konkretnych folii opaków, albo mamy stanowisko, które pakuje nieduże paczki, a ktoś inny jest wyspecjalizowany, czyli na przykład ma odpowiednie zaopatrzenie na pakowaniu i pakuje większe paczki. Tak samo możemy dzięki temu warunkowi też generować już konkretne etykiety pod konkretne opakowanie, prawda? Więc tutaj możemy bardzo dużo I wyobraźnia Państwa tylko powstrzymuje. Kolejną akcją automatyczną jest rozszerzenie do efektu wygeneruj list przewozowy. Pojawi się tam nowa wartość. Będzie można zaznaczyć wybór wartość na podstawie dobranych opakowań. Czyli w praktyce ta funkcja będzie pozwalała automatycznie wygenerować tyle listów przewozowych i takie listy przewozowe z takimi danymi przekazanymi do kurierów, jakie zostały przypisane do opakowania. Jeżeli Państwo, no właśnie, o tym nie powiedziałem, większość tych rzeczy, właściwie wszystko opiera się na opakowaniach, więc no, należy tutaj uzupełnić wiedzę na temat opakowań. One też dają bardzo dużo możliwości. Można oczywiście przypisywać konkretne szablony zamówień do opakowań. Można też nadawać stałą wagę dla opakowań, więc tutaj też mamy bardzo, bardzo duże możliwości. Tak wyglądają na tą chwilę te akcje automatyczne, więc możemy tutaj ustawić sobie bardzo dużo różnych rzeczy, no i segmentować i decydować, co się ma dziać później.